Cześć, pokażę Wam dzisiaj, jak dorabiam sobie obstawiając mecze na żywo. Zaczniemy dzisiaj od kwoty pięciu złotych i celem będzie uzbieranie stówki i działamy na takiej zasadzie, że gram za piątkę. Tutaj, jeżeli odblokuję to spotkanie, to będę mógł wygrać dwadzieścia złotych. No i potem gram za dwadzieścia, wygrywam około pięćdziesiąt i gram za pięćdziesiąt, wygrywam około sto, inwestując tylko piątkę, więc naprawdę fajny może być dzień, także czekamy, aż to spotkanie zostanie wznowione. Zamienię ten mecz na ten, ponieważ tu aktualnie jest długa przerwa, a ten mecz po prostu niedługo się skończy, zaraz padnie gol, także musimy to zagrać. I do wygrania dwadzieścia trzy złote, także idealnie, bo po tym kuponie zagramy za dwadzieścia trzy i wygram około pięćdziesiąt. No sami zobaczycie, jak to będzie wyglądało. W trzech kuponach z piątki zrobię stówkę i sami zobaczycie, że się da, jest to dość proste. E, tutaj gramy, że będzie gol w pierwszej połowie, kurs trzy dziesięć, fajnie wzrósł. I tutaj gramy, że gol też będzie w pierwszej połowie, tutaj kurs jeden siedemdziesiąt dwa, no tu jest dwudziesta trzecia minuta, tu czterdziesta, także niby pięć minut do końca, ale gol w tym spotkaniu jest pewny. W ogóle zobaczcie, że jest już cash out dwanaście złotych. Tylko nie rozumiem, dlaczego tak się wydarzyło. Aha, dobrze, bo już bramka padła, okej. Także obstawiliśmy i dosłownie po ilu? dziesięciu sekundach, dwudziestu padła bramka, także bardzo dobrym rozwiązaniem było to, że zrezygnowałem z tamtego spotkania, bo byśmy przegapili taki kursik i czekamy, aż to zostanie zaliczone wszystko i zaraz wam pokażę, że zakład siadł. I mamy to dosłownie po dwudziestu trzydziestu sekundach kurs trzy dziesięć nam siadł, także czekamy tylko na to spotkanie. Chwilkę mnie nie było, ale widzę, że gol w pierwszej połowie padł, także zakład mamy wygrany. Tak będzie wyglądał drugi kupon i do wygrania mamy pięćdziesiąt pięć złotych. Tu gramy, że Milan strzeli gola i w meczu Augsburg Union Berlin będzie co najmniej dwa gole w meczu i to jest wygrana z poprzedniego kuponu, czyli dwadzieścia trzy osiemdziesiąt cztery. Gramy i czekamy oczywiście na rezultat końcowy obu tych spotkań. Tak aktualnie wygląda kupon. Milan strzelił gola jeszcze w pierwszej połowie, Augsburg również strzelił gola w pierwszej połowie, także tylko tutaj czekamy na drugą bramkę w tym spotkaniu. I kolejne spotkanie siedzi, tutaj padły dwa gole, także kolejny kupon wygrany. No i słuchajcie, będzie ostatni kupon, wygląda on następująco. Racing Santander kontra Barcelona, Copa del Rey i tutaj zagramy tylko to, że Barcelona strzeli co najmniej dwa gole w tym meczu, jest pięćdziesiąta szósta minuta i to jest oczywiste, że to się w tym spotkaniu wydarzy. Kurs wzrósł idealnie, stówka będzie równiutko stówka zagrane i czekamy na dwa gole od Barcelony. Myślę, że jedna bramka padnie zaraz, na druga tak do siedemdziesiątej ósmej, osiemdziesiątej minuty, ale to, to już nieważne kiedy, ważne, aby te dwa gole padły. Czekamy na gole, a ja wam szybko powiem, że jeżeli też byście chcieli sobie spróbować, tak jak ja, od pięciu złotych dojść do stówki, to zachęcam was do rejestracji się na Superbecie, link macie w opisie i też ważna informacja, jak już macie wpłacać jakieś pieniążki, to warto jest wpłacić od pięćdziesiąt do dwustu złotych, bo dostaniecie drugie tyle gratis. I działa to od pięćdziesięciu do dwustu złotych, także naprawdę warto i tymi pieniędzmi możecie grać, nie ma żadnych obrotów, dostajecie jakby podwojenie. Też macie codziennie później do kręcenia super spiny, naprawdę mega dużo opcji, tutaj jest, można Fame M M A obstawiać jedynie właśnie na Superbecie, więc też fajna opcja. No jak założycie konto i będziecie potrzebowali pomocy, to możecie do mnie pisać na Instagramie, pomogę wam na początku z jakimiś kuponami. Jeszcze o jednej rzeczy wam wspomnę, tutaj na Superbecie macie transmisję meczów, także jeżeli chcecie sobie obejrzeć dziś mecz, na telefonie jest bardzo przyjemnie to oglądać, klikacie sobie transmisja, otwórz wideo i możecie oglądać sobie mecz na żywo, więc fajna opcja. Też mamy statystyki, co się dzieje w meczu, jeżeli ktoś chce analizować mecze, no to super opcja, a tu w head to head mamy to, co się działo przed tym meczem, w jakich, w jakich formach są drużyny, także też sporo można sobie sprawdzić, ile pada goli mniej więcej, więc super opcja. I mamy gola w sześćdziesiątej szóstej minucie i dzięki temu, że to jest puchar, to drużyna Santander musi walczyć już o gola, bo jeżeli nie trafią, no to odpadają, żeby chociaż była dogrywka, także będą musieli grać ofensywnie, no i obrona już będzie wysunięta do przodu. Barcelona ma szybkich zawodników, także drugi gol jest formalnością dla Barcelony z kontry i mamy to. Tylko teraz musimy na niego chwilkę poczekać. Gola strzelił Ferran Torres. Ja sobie to obejrzę, ale niestety nie mogę tego pokazywać na YouTube.
No i Barcelona strzeliła dwa gole, super, mamy stówkę z trzech kuponów, za pięć złotych zaczęliśmy, skończyliśmy na stówce, fajny wynik, super. Jak chcecie takiego e-booka, jak wybierać mecze na żywo, naprawdę jest konkretny e-book dziesięć rozdziałów, za jedyne dwadzieścia złotych, tu macie link w opisie, warto sobie skorzystać, jeżeli chcecie obstawiać mecze na żywo i sami próbować takich rozwiązań. A jeżeli chcecie pograć z nami, to tu macie gotowe kupony przedmeczowe i z kodem, który się Wam wyświetla, macie piętnaście procent zniżki. Każdy pakiet trwa trzydzieści dni, codziennie jeden kupon, najczęściej wybierany jest ten. Każdy pakiet macie opisany, jak klikniecie sobie na ikonkę. Widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się, hej!